Siema, w końcu zrobię Wam prezentację mojego motocykla. Jest to Suzuki V-Strom o oznaczeniu D L tysiąc z dwa tysiące piątego roku, czyli jest to model poliftowy. E, pojemność, tak jak tutaj sama nazwa wskazuje, to jest tysiąc. Praktycznie ma sto koni, sto niutonometrów, silnik w układzie V, także jest dosyć, dosyć potężny. No i co Wam tutaj mogę powiedzieć? Jest w bardzo dobrym stanie. E, generalnie nic w nim na ten moment nie trzeba robić. Napęd, e, napęd opony. Wszystko jest tutaj w porządku, lagi, nie ma żadnych luzów, więc generalnie jestem z niego zadowolony. Zrobiłem nim prawie dwa tysiące kilometrów, więc coś już mogę o nim powiedzieć. Jest bardzo wygodny. Spalanie, no myślę, że ma nie jakieś tam wysokie, ponieważ no spala około pięć do pięciu i pół litra na sto kilometrów. No i tak to się wszystko prezentuje. Wygląda naprawdę na potężny motocykl, ale bardzo fajnie się tym manewruje, fajnie się tym jeździ, wygodna pozycja jest, sporo miejsca i, i jest poza tym jeszcze bardzo dobrze wyposażony, ponieważ jest tu doposażony w grzane manetki, w U S B, w uchwyt na telefon i tutaj w uchwycie też jest gniazdo U S B do ładowania. Więc jeżeli zastanawiacie się nad V-Stromem, no to gorąco polecam. Trzymajcie się, cześć. I przebieg na dzień dzisiejszy to jest pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów.